Zadanie 3.19, strona 84. Funkcja h każdej liczbie całkowitej przyporządkowuje podwojoną sumę tej liczby i liczby 3. Napisz wzór funkcji h, oblicz wartość funkcji h dla argumentu minus 51. Wyznacz argument, dla którego wartość funkcji jest równa 8 i sprawdź, czy funkcja h przyjmuje wartość równą 5. Odpowiedź uzasadnij. Startujemy. Funkcja h każdej liczbie całkowitej, oznaczymy ją sobie x-ami, czyli h od x to się równa. Każdej liczbie całkowitej, czyli wiemy, że nasz x należy do całkowitych, czyli mamy tu dziedzinę, tak? Dziedzina naszej funkcji h to jest zbiór liczb całkowitych. Każdej liczbie całkowitej przyporządkowuję podwojoną, czyli na pewno będzie dwa razy, tak? Sumę, żeby dodawanie miało pierwszeństwo, to musimy sumę dać do nawiasu, tak? I suma czego? Suma, czyli dodawanie tej liczby, czyli naszego x, i liczby 3, czyli x dodać. Pierwszy punkt za nami. Oblicz wartość funkcji h dla argumentu minus 51. Argumenty, czyli x, czyli mamy x równy minus 51. No to do naszego wzoru funkcji podstawiamy za x minus 51 i mamy h od minus 51, a z prawej strony mamy 2, nawias, za x podstawiamy minus 51, dodać 3. Liczymy najpierw nawias, to jest minus 48 i 2 razy minus 48 jest minus 96. B jest zrobione. Idziemy do C. Wyznacz argument, czyli znajdź x, dla którego wartość funkcji jest równa 8. Wartość, czyli nasze h od x jest równe 8. No i znowu podstawiamy sobie do wzoru za h od x tym razem, tak? Czyli mamy, że 8 to się równa 2x plus 3. Tak? A to równanie sobie rozwiążemy w ten sposób, że podzielimy obie strony przez dwójki, bo z lewej strony mamy parzystą liczbę, a z prawej mamy dwa razy cały nawias, czyli możemy się tej dwójki pozbyć. Czyli 8 dzielone na 2 jest 4. Tutaj 2 na 2 nam się da 1, czyli się zredukuje i zostanie x plus 3. Przenosimy trójkę na lewą stronę, czyli będzie 4 odjąć 3 jest 1. To się równa x, czyli nasz x równa się 1. C za nami, idziemy do D. Czy funkcja h przyjmuje wartość równą 5? Czyli sprawdzamy coś takiego, czy h od x może być równe 5. No to sprawdźmy. Podstawmy za h od x piątkę, czyli robimy podobnie jak w podpunkcie c. 5 równa się 2 razy x plus 3. Ok. Tutaj z lewej strony jest nieparzysta liczba, więc sobie nie będziemy przez dwójkę skracać. Wymnożymy sobie tutaj, tak? Każdy wyraz przez dwójeczkę. Czyli mamy 5 to się równa 2 razy x to jest 2x i 2 razy 3 jest 6, czyli plus 6. Tak, przenosimy szóstkę na lewą stronę. Mamy 5 odjąć 6, czyli minus 1 to się równa 2x. Możemy sobie zamienić stronami. Tak, będzie łatwiej, żeby nasze x były po lewej stronie, czyli mamy 2x równa się minus 1. Dzielimy przez to, co stoi przed x, czyli przez dwójeczkę i mamy, że nasz x równy jest minus 1 druga. No i pytanie, czy należy do dziedziny? Tu mamy nasze założenie, dziedzina jest zbiór liczb całkowitych. No niestety minus 1 druga nie jest liczbą całkowitą, czyli nie należy do dziedziny naszej funkcji h. I w odpowiedzi możemy napisać, że funkcja h nie przyjmuje wartości równej 5, ponieważ minus 1 druga nie należy do dziedziny tej funkcji h. Dziękuję za uwagę.